Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z nadwody. Pierwszy raz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To jestem nad takim małym bajorkiem koło Otwocka, tutaj pod Warszawą. Także niezbyt duża woda. No jedyny minus, że mamy tutaj plac zabaw za nami, więc może być troszeczkę ciężko łowić, ale zobaczymy, czy w ogóle są ryby. Słuchajcie, plan na dzisiaj jest taki, że nieważne, czy coś złowię, czy nie, po prostu szesnaście stopni, wyrwałem się z domu, żeby sobie odpocząć, zrelaksować się troszeczkę nad wodą. No niestety przy dzieciach, znaczy nie mam nic do dzieci, swoich nie mam, ale no wiecie, to nie będzie taki relaks do końca, jaki sobie wymyśliłem, ale zawsze to będzie relaks. Jeszcze tam dalej jest boisko piłkarskie, nie wiem, czy będzie widać, ale gdzieś tam. Więc dlatego zrezygnowałem z tamtej części, bo jeżeli zacznie się mecz, no to będzie, na razie dzieciaki sobie trenują, ale chyba koło południa ma być jakiś mecz młodzików, także tam dopiero będzie się działo głośno, więc chyba lepszy będzie <laughs> ten plac zabaw. Także ja was montuję na łepek i zaraz się widzimy. No i tak, mam nadzieję, że cokolwiek widać. Będziemy sobie wędkować na razie jedną wędką. Mam tutaj jakąś Mikado Excellence Method Feeder trzy i pół metra. Podajniczek mam trzydzieści gram na tą chwilę. Nie mam pojęcia, jak tutaj wygląda woda. W zeszłym roku było dość, dość dobre dno, z tym, że było zarośnięte, ale widziałem, że na jesieni tutaj były jakieś posty, że koparką pracowali, pogłębiali, czyścili, także może będzie fajnie. Jeżeli chodzi o to, co będę używał, to mam taką, mam taką, mam taką jakąś mieszankę, która powinna robić taką smuger, rozpraszać się. Nie wiem, tu jest trochę kukurydzy, trochę płatków. Yy, to taka, taka, żeby zrobiła takie mleczko w wodzie, wiecie, o co chodzi. I do tego mam zwykłego Aller Aqua. Nie wiem, totalnie amatorska mieszanka. Mam nadzieję, że chociaż jedną rybę złowię. Tylko żeby zacząć łowienie, to jeszcze potrzebuję z tego mojego bałaganu. Oho, nie mówcie tylko, że... Nie mówcie tylko, że nie wziąłem kurka wodna tego. Ach, jest o tego. Jak to się nazywa? Foremka. Foremka? O, niech będzie, że foremka. Bez tego byłaby lipa. Także tak to sobie, tak to sobie jakoś wymyśliłem. I tak będę próbował złowić, mam nadzieję, jakąkolwiek głodną rybę. Źle to zrobiłem, bo mi pewnie wszystko spadnie z tego. Odwrotnie powinienem to zrobić. To białe na wierzchu chciałem dawać, no ale nic. Dobra, ściśniemy to porządnie.
Może coś z tego wyjdzie, a już drugi rzut już będę miał. Już będę wiedział, żeby odwrotnie to zrobić. Aż dość dobrze to namoczyłem, więc może, może to się nawet uda coś z tym zrobić. Niestety nam strasznie tutaj wieje dzisiaj. Znaczy może nie strasznie, ale wieje. Czekajcie, czy ja klipsa żadnego nie mam, bo słuchajcie, ostatni raz byłem w zeszłym roku. O, daleko nie będę rzucał. Myślę, że to wszystko. Okej, muszę sobie tu zrobić tylko porządeczek. Dobra, poprawiłem sobie trochę tą wędeczkę. Jak coś, to ją sięgnę. Zastanawiam się coraz mocniej, żeby kupić sobie taki, wiecie, fotelik do siedzenia z tym ramieniem do feedera, bo jednak to by było dobre mieć tutaj sobie ramię do feedera, tutaj, tutaj ten stoliczek cały i, i kurde, i sobie siedzieć. A tak to cały czas taka trochę partyzantka, muszę przyznać szczerze. W ogóle dzisiaj miało być, o, w ogóle dzisiaj miało być ciepło, a jest, słuchajcie, zimno. To jakieś moje resztki kulek zanętowych z zeszłego roku, które przeleżały. Także ja sobie je tutaj biorę i wrzucę mniej więcej tam, gdzie, gdzie łowię, żeby coś w tej wodzie leżało. Bo i tak nic z nich już nie będzie. Co prawda, no, można by je pokruszyć i, i jeszcze je jakoś wykorzystać, ale... Ty, jak się odbiła zajebiście. Kurna. Dobra, chyba trochę dalej rzuciłem, ale pozbędziemy się po prostu tych resztek. Jak nic się nie będzie działo, to sobie z nudów rozłożę drugą wędkę i spróbuję wędkować trochę dalej. Jeszcze bardziej na środek może wyrzucić, bo tą mam tak... To mam tak jak rzucam gdzieś, no nie za daleko. <laughs> Może z dwadzieścia metrów maksymalnie. Rzuciłem, chociaż nawet nie wiem, czy to będzie dwadzieścia metrów. Dobra, porobiłem trochę, trochę hałasu. W tym momencie możecie w komentarzach napisać, jakie wasze wyniki, a ja sobie zdejmę kamerkę i zobaczę, co tam się nagrało, czy cokolwiek widać. Na razie niestety cisza i spokój. Przerzuciłem kolejny raz. Na razie, słuchajcie, tak co piętnaście minut sobie przerzucam.
Ale totalna, totalna cisza. Byłem tutaj u chłopaków obok. To tak samo, nic nie bierze. Także może się okazać, że cała ryba sobie poszła w ten, w ten odcinek, który był pogłębiany i tam sobie siedzi. Ale jak nie wiem, czy to widzicie, tam wszędzie leży zwały ziemi. Nie wiem, czy tam w ogóle można łowić. O, coś tak jakby skubie. Albo to jakieś te... Nie, chyba śmietki, co przepływają tutaj z wiatrem na tej fali mi bujają. A ta, to fala delikatnie. Delikatnie mi tą żyłeczkę chyba skubie. No nic. Także najwyżej sobie po zakończonym łowieniu się przejdę i tam sobie obadam, jak wygląda sytuacja. No, tam chłopaki obok coś wydłubali. No to chyba mały linek. Dobrze, jest szansa, że coś tu się może obudzi dzisiaj. No, coś, coś, coś skubie. Tylko czy poprawi? Właśnie coś jest. W końcu. Czy pomogła zmiana z żółtego takiego jaskrawego koloru? Tego nie wiem, ale na pewno na pewno mamy rybę. Łowię w tym samym miejscu. Także tak naprawdę poza tą zmianą koloru nic nie zmieniłem. Ło. Byłaby gleba. O Jezu, a to byczka złowiłem. Nie. Nie. Nawet nie byczka, tylko byka złowiłem. Zobaczcie na to. No nie, no nie taką rybę chciałem, <laughs> ale no trudno. <laughs> Ryba to ryba. Ej, kurde, szkoda, że nie mam akwarium, bo bym go, bym go łyknął sobie. No dobra, nie mogę wam pokazać, co z nim zrobię. Może będą oglądały to dzieci. Nie będę im pokazywał, także ja zaraz sobie tutaj rzucam dalej. No to mam nadzieję, że to był tylko jeden, <laughs> a nie, że trafiliśmy tam całe ich stado.
No i przede wszystkim mam nadzieję, że to nie będzie jedyna ryba dzisiejszego dnia. <laughs> Tutaj pływają takie ładne karpie. Ładne karasie z tego co widziałem. Było, było w zeszłym roku zarybiane. Taką późną jesienią. Więc no tu, tu ryby powinny być. Parę karpi w zeszłym roku tutaj wyciągnęło się. Fakt faktem, że nie trafiłem jakichś wielkich okazów, no ale takie po pięć kilo to, to, to taki standardzik tutaj, nie? Jest tego trochę. No zobaczymy. Oby coś szarpało zaraz. Ale wiecie, ja powiedziałem, że łowię pod nogami, to chyba trochę za dużo powiedziane, bo na razie nic nie złowiłem. <laughs> Dalej mam tylko tego jednego byczka dzisiaj na koncie, więc yy, no tragedia jakaś. Też może nie tragedia, bo przyjechałem tu w końcu tylko sobie pooddychać na świeżym powietrzu. Więc, więc o to chodziło. No ale myślałem, że się chociaż z drobnicą trochę pobawię, bo jednak haczyk założyłem dwunasteczkę. Malutki. A tu nic. No i niestety, niestety koniec. Po trzecie jest, troszeczkę jeszcze posiedziałem. Nic się totalnie nie działo. No bryndza taka, że, że wiecie, że szkoda gadać. Ale w końcu udało się wyrwać z domu. No jedna rybka na pocieszenie. Ale posiedzę, posiedzenie było nad wodą. Troszeczkę akumulatorek podładowany. W końcu udało się znaleźć chwilę, żeby, żeby to zrobić. No a teraz co? Trzeba lecieć do chałupy. Po drodze biedra, zakupy, sprzątanie. Jutro niedziela. Akurat w niedzielę mam trochę klientów, więc, więc trzeba przygotować mieszkanie dla nich, posprzątać troszeczkę, pranie zrobić, ręczniki naszykować. Ech. Miało być fajnie, a jest, powiem wam, praca na swoim. To chyba wolałbym iść na etat dalej. Zrobić osiem godzin, wyjść i mieć w dupie. Ale no, co zrobić. Także dziękuję wam za obecność i mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo, że sobie wygospodaruję jakiś fajny dzień z pogodą i uda się złowić jakąś fajniejszą rybę niż ten byczek dzisiejszy. Trzymajcie się, cześć.